Pomimo upalnych i słonecznych dni mieszkańcy Skarszew, władze miasta, straż, a także okoliczni wędkarze zebrali się, aby pomóc przy sprzątaniu rzeki Wietcisy.
W tym roku już drugi raz spotykamy się i współorganizujemy razem z gminą Skarszewy oraz Związkiem Wędkarzy Koło Wietcisa sprzątanie rzeki Wietcisa. Wspomagają nasze działania strażacy z O S P Skarszewy oraz Gminne Przedsiębiorstwo Komunalne. Jesteśmy tutaj po to, aby pokazać i uzmysłowić problem zanieczyszczenia środowiska przez ludzi. Jest to bardzo ważne też z punktu widzenia biznesu. Natura jest naszym sprzymierzeńcem, z natury korzystamy i dzięki w sumie naturze żyjemy, więc sprzątajmy, nie śmiećmy, zmieniajmy. Dla mnie samej ważne było wziąć udział w tej akcji. Jest nas około pięćdziesięciu osób. Sprawnie zostaliśmy podzieleni na ekipy. Każda ekipa miała różne rozdzielone zadania. Są tutaj i strażacy, którzy usuwają zatory wodne, też wędkarze mają duże doświadczenie w oczyszczaniu koryt rzeki. Najdziwniejszą rzeczą, jaką dzisiaj wyłowiliśmy z rzeki, to opona dojazdowa od auta. Padł żart, że za chwilę jeszcze zobaczymy jakiegoś malucha w rzece.
Rzeczywiście, rzeka w dalszym ciągu jest traktowana przez niektórych jak darmowy śmietnik.
Śmieci przybywa niestety, dużo jest wyrzucanych śmieci z domu. Ogólnie skarszewiacy zwalają wszystko, że przyczyną tego stanu rzeki jest podniesienie cen na wywóz śmieci, co no, nie przekonuje mnie niestety, bo jednak każdy wie, jak postępuje, odpowiada za siebie i to, co się dzieje u nas na rzece, to jest zgroza. Jestem wędkarzem, jeżdżę po wielu rzekach i drugiej takiej rzeki na Pomorzu to nie widziałem. Wszędzie są śmieci, ale nie w takim stanie jak u nas. My apelujemy zawsze i na stronach internetowych często jest to wałkowane i gmina wrzuca ogłoszenia, no ale sama pani widzi, jaki jest odzew tych wszystkich apeli. Komentarzy jest wiele na temat rzeki pod postami, ale rąk do pomocy cały czas brakuje.
Mimo wszystko po paru godzinach Wietcisą mogły już popłynąć bez przeszkód pierwsze kajaki. Tym wszystkim, którzy wzięli udział w sprzątaniu, wielkie dziękuję.
Ja chciałem przede wszystkim bardzo serdecznie podziękować wszystkim osobom, które poświęciły swój własny czas, żeby dzisiaj tutaj sprzątać naszą wspaniałą rzekę Wietcisę. Są z nami wędkarze z Polskiego Związku Wędkarskiego, jak zawsze obecni przy tego typu akcjach pracownicy gminnych wodociągów i kanalizacji, mieszkańcy Skarszew, członkowie Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej. Wszyscy razem zbieramy dzisiaj śmieci. Rozpoczął się nowy sezon turystyczny, są pierwsze spływy kajakowe, ale niezależnie od tego, niezależnie od turystów, Wietcisa musi być czysta. Bardzo serdecznie dziękuję za tą akcję i za to wspaniałe zaangażowanie.
Z tego miejsca pragniemy również zaapelować, aby nie traktować rzeki Wietcisy jak śmietnika. Ten cudowny krajobraz możemy zepsuć tylko i wyłącznie przez nieodpowiedzialne wyrzucanie odpadów. Chrońmy naszą okoliczną piękną przyrodę. Polecamy również zobaczyć dwudziestolecie gminnych wodociągów i kanalizacji w Skarszewach oraz rozpoczęto budowę sieci gazowej w gminie Skarszewy. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.